Program Aktywny Powrót jest współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego.
Wygraliśmy konkurs na realizację tego projektu. Sam program zacznie się od pierwszego września tego roku i ten początek to będą, to będzie sprawa naboru do programu, no plus pierwszych jak gdyby działań z nim związanych, czyli porad psychologa, porad doradcy zawodowego, rozmów z pośrednikiem.
W ramach niebawem rozpoczynającego się programu przewidziane są także sześciomiesięczne staże.
Stypendium stażowe będzie wynosiło tysiąc sto złotych netto, więc będzie znacznie wyższe od tego, które, które normalnie otrzymują osoby w ramach stażu.
Program skierowany jest do określonych grup docelowych.
Są osoby w wieku plus pięćdziesiąt, to są osoby długotrwale bezrobotne, to są samot-, matki samotnie wychowujące dzieci, to są osoby niepełnosprawne.
A co należy zrobić, by móc wziąć udział w projekcie?
Potrzebna jest głównie rejestracja w urzędzie, czyli to jest program kierowany do osób bezrobotnych, e, chęć wzięcia udziału, no i spełnienie tych kryteriów, o których mówiłem przed chwilą, prawda, czyli należenie do którejś z tych grup, które mają najtrudniejszą sytuację na rynku pracy. Informacja o tym programie jest również na naszej stronie internetowej. Ostatnio została zamieszczona również na stronie internetowej Starostwa Powiatowego.
Cały budżet projektu to dwa miliony siedemset tysięcy złotych, a działaniami łącznie ze stażami zostanie objętych trzysta osób.